jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, piątek. Dzień powszedni. Kolor szat, fioletowy. Piąty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie. Pan czuwa nad sprawiedliwym. Psalm. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Ewangelia. Jezus oskarżony o bluźnierstwo. Pierwsze czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Rzekł Jeremiasz. Słyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dokoła. Donieście, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może on da się zwieść, także go zwyciężymy i wywrzemy pomstę na nim. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz, dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego i który patrzysz na nerki i serce, dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę na nich. Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. Oto Słowo Boże. Psalm. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Miłuję Cię, Panie. Mocy moja. Panie, opoko moja i twierdzo. Mój wybawicielu. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Boże, skało moja, na którą się chronię. Tarczo moja, mocy zbawienia mego i moja obrono. Wzywam Pana, godnego chwały. I wyzwolony będę od moich nieprzyjaciół. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Ogarnęły mnie fale śmierci. I zatrwożyły odmęty niosące zagładę. Oplątały mnie pęta otchłani. Schwyciły mnie sidła śmierci. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Wzywałem Pana w moim utrapieniu. Wołałem do mojego Boga. I głos mój usłyszał ze swojej świątyni. Dotarł mój krzyk do Jego uszu. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Aklamacja. Chwała Tobie, Słowo Boże. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Chwała Tobie, Słowo Boże. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie kamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście.
Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie, bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem Synem Bożym. Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. I powtórnie udał się za Jordan, na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu, i tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło. Oto słowo Pańskie.
Kochani, dzisiejsze czytania liturgiczne prowadzą nas wprost w serce tajemnicy cierpienia sprawiedliwego i objawienia boskiej tożsamości Chrystusa. Prorok Jeremiasz, osamotniony i prześladowany, wypowiada słowa głębokiego zaufania wobec Boga. Natomiast w Ewangelii słyszymy, jak sam Jezus jest oskarżany o bluźnierstwo, o to, że będąc człowiekiem, czyni siebie równym Bogu. Oba te fragmenty ukazują nam, że droga prawdy i wierności Bogu często prowadzi przez cierpienie, samotność, niezrozumienie, a nawet odrzucenie. Zanim przyjrzymy się słowom proroka Jeremiasza, warto przypomnieć kontekst historyczny jego misji. Jeremiasz działał w bardzo trudnym czasie, tuż przed upadkiem Królestwa Judy i zburzeniem Jerozolimy przez Babilończyków. Głosił wezwanie do nawrócenia, sprzeciwiał się fałszywej pewności o Bożej ochronie, która nie szła w parze z posłuszeństwem wobec przymierza. Jego proroctwa spotykały się z wrogością, a sam prorok był prześladowany, więziony i odrzucany. Prorok Jeremiasz wypowiada słowa, które doskonale opisują stan ducha człowieka doświadczającego zdrady i osamotnienia. Trwoga dokoła, donieście, donieśmy na niego, mówią o nim jego bliscy. Nie są to obcy ludzie, ale ci, którzy powinni być wsparciem i pomocą. Tacy, którzy dawniej byli jego przyjaciółmi, teraz stali się jego wrogami. Jeremiasz jako prorok głosił Słowo Boże, a nie słowa, które ludzie chcieli usłyszeć. I za to przyszło mu zapłacić wysoką cenę, cenę odrzucenia i nienawiści. Jednak mimo tego wszystkiego Jeremiasz wypowiada niezwykle mocne słowa wiary. Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. To nie jest pusty slogan, to nie jest ucieczka od rzeczywistości. To jest świadectwo serca, które całkowicie oddało się Bogu. Jeremiasz wie, że jego bezpieczeństwo nie zależy od ludzi, ale od Boga, który patrzy na nerki i serce.
W tej modlitwie odnajdujemy też miejsce na pragnienie sprawiedliwości. Dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę na nich. Jeremiasz nie modli się o zemstę w ludzkim znaczeniu, ale o to, by sprawiedliwość Boża się objawiła, by prawda zwyciężyła. I my, kochani, bardzo często stajemy w podobnym położeniu. Gdy jesteśmy wierni Bożemu Słowu, możemy spotkać się z krytyką, oskarżeniem, a nawet odrzuceniem. Wierność Ewangelii kosztuje, ale właśnie w tych chwilach najpełniej objawia się nasza wiara. Czy potrafimy, jak Jeremiasz, powiedzieć: Pan jest przy mnie jako potężny mocarz? Przejdźmy teraz do Ewangelii według świętego Jana. Jezus ponownie spotyka się z niezrozumieniem i wrogością. Żydzi chcą go ukamienować. Powód? Za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. A przecież Jezus nie tylko mówił, że jest Synem Bożym. On to objawiał przez swoje czyny, przez cuda, przez miłość, jaką okazywał ludziom. Gdyby Jezus nie był tym, za kogo się podawał, nie mógłby czynić dzieł Ojca. Ale ludzkie serce, gdy jest zamknięte, nie przyjmuje nawet oczywistych znaków. Jezus nie ucieka od oskarżeń. Wchodzi w dialog, powołuje się na Pismo, tłumaczy nie dla własnej obrony, ale by otworzyć serca swoich przeciwników. Mówi, jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choćbyście mi nie wierzyli, wierzcie moim dziełom. To wezwanie do otwarcia się na prawdę, która przemawia nie tylko przez słowa, ale przez konkretne czyny miłości. I znowu, podobnie jak Jeremiasz, Jezus spotyka się z próbą pojmania, odrzuceniem, agresją. Ale mimo to nie wycofuje się z misji. Oddala się na drugą stronę Jordanu, gdzie wcześniej chrzcił Jan i tam wielu w niego uwierzyło. To miejsce ma głęboką wymowę teologiczną. Jordan to granica między pustynią a ziemią obiecaną, miejsce przejścia, nawrócenia i nowego początku. To tam Izrael wszedł do ziemi obietnicy, tam Jan wzywał do pokuty, a teraz tam przychodzi Jezus, jako pełnia Bożej obietnicy. Powrót Jezusa za Jordan symbolicznie wskazuje na początek nowego ludu Bożego, który nie opiera się już tylko na przynależności narodowej, lecz na wierze w Syna Bożego. Odrzuceniem, agresją, ale mimo to nie wycofuje się z misji. Oddala się na drugą stronę Jordanu, gdzie wcześniej chrzcił Jan i tam wielu w niego uwierzyło. To symboliczne miejsce. Tam, gdzie człowiek przyjmował chrzest pokuty, tam teraz przychodzi Jezus, źródło życia i miłosierdzia. I tam serca ludzkie zaczynają otwierać się na wiarę, bo Jezus nie przestaje działać, nawet gdy jest odrzucany. Oba dzisiejsze teksty uczą nas jednej fundamentalnej postawy, wytrwałej wierności wobec Boga, nawet w obliczu prześladowań i cierpienia. Jeremiasz i Jezus są świadkami tej samej prawdy, że nie możemy przestać głosić dobra i prawdy tylko dlatego, że ludzie nas nie rozumieją lub odrzucają.
Ich odwaga wypływała z głębokiej relacji z Bogiem, z modlitwy i zawierzenia. Wielki Post to szczególny czas, kiedy mamy się ćwiczyć w tej postawie. To czas, by pogłębić swoją relację z Bogiem, by nauczyć się ufać nawet wtedy, gdy wszystko zdaje się sprzeciwiać. Gdy doświadczasz bólu, samotności, niezrozumienia, pamiętaj, Pan jest przy tobie jako potężny mocarz. On nie zostawia tych, którzy są mu wierni. A jeśli idziesz drogą Jezusa, musisz się liczyć z krzyżem. Ale ten krzyż nie jest końcem, jest drogą do zmartwychwstania. Niech to słowo napełni nas odwagą. Niech nas uczy cierpliwego wytrwania w prawdzie. Niech prowadzi nas do coraz głębszego zjednoczenia z Chrystusem, który był prześladowany, ale nie przestał kochać. Który był odrzucony, ale nie przestał uzdrawiać. Który był ukrzyżowany, ale zmartwychwstał. A my trwajmy przy Nim. W modlitwie, w sakramentach, podejmowaniu konkretnych praktyk wielkopostnych, takich jak post, jałmużna i codzienne rozważanie Pisma Świętego. Starajmy się każdego dnia uczynić chociaż jeden gest miłosierdzia, odwiedzić chorego, pojednać się z kimś, ofiarować Bogu chwilę adoracji w miłości do drugiego człowieka. Bo jeśli jesteśmy z Chrystusem, to nawet największe cierpienie nie zniszczy w nas nadziei. Amen.